Dobra, mieliśmy rozbierać te układy S T K, żeby sprawdzić, czy to oryginały. Nawet nie wiem, jak się do tego zabrać. Mam trochę narzędzi, które uważam, że są chyba niezbędne do tej procedury. Na wszelki wypadek jeszcze wezmę wkrętarkę, którą znalazłem ostatnio. Śrubokręt Wery płaski, dosyć przydatny przy takich trudnych naprawach i stary dobry dyson do zachowania porządku. Niestety na nóżki nie będę patrzył i tak te układy są do wyrzucenia. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się. Mamy otwarty jeden układ. Myślałem, że to będzie jakieś zalane jakimś żelem, jakieś cuda, bajery. Ale nie, nie jest. Dobra, straciliśmy, brzydko mówiąc, jedną nogę. Jest to do, do lutowania. Kurczę, wyglądają dobrze, bardzo dobrze. Źle. Źle. To jest ciekawa sprawa. Czy tyle powinno być? Ten jeden jest przebity. No i pytanie do ekspertów. Oryginalne czy nie? Na pewno jednakowe. Niedługo może przyjdą mi moje nowe S T K dla pana Damiana. Założymy. Mam nadzieję, że to zagra, ale teraz pytanie, co to z tym zrobić? Ktoś kiedyś naprawiał, tylko pytanie, jakie tranzystory wstawić w miejsce tych tutaj wariatów dwóch? Jak macie jakieś pomysły, dajcie znać. Dzisiaj w nocy może mi się urodzi córka, więc piszcie w komentarzach, że siema Magda. <laughs> Dużo zdrowia, powodzenia życzę. Hej!
It's a good show.